Futbol się równe, zdarzają sensacje. Dzisiaj my jesteśmy przed bardzo trudnym zadaniem w Porto, ale no to jest plan, który musimy wykonać, jeżeli chcemy awansować na Mistrzostwa Europy. Trudny rywal, my ich już jednak pokonaliśmy w Poznaniu przed miesiącem. Lecz dzisiaj gramy u nich, na ich terenie, z liderem tej grupy, przeciwko wielkiemu Cristiano Ronaldo. Ale my już potrafimy z nimi grać, wygraliśmy z nimi i musimy to powtórzyć, jeżeli chcemy awansować na Mistrzostwa Europy. Oczywiście też wszystko zależy od meczu Albanii ze Szwecją. Ale nie patrzmy na mecz Albanii ze Szwecją. My tutaj musimy postarać się wygrać i awansować. To w przypadku zwycięstwa Albanii tutaj tylko zwycięstwo wchodzi w grę. Polska, Portugalia, Polska, mecz o wszystko. Być albo nie być, żeby awansować na Mistrzostwo Europy. Ostatni dzwonek, ostatnia kolejka, szósta kolejka. No najważniejszy mecz tak naprawdę w tym roku, ale będą ważniejsze mecze. Oby to były mecze ważniejsze. Będą na przełomie kwietnia i maja, jeżeli awansujemy na te mistrzostwa. Zagramy u siebie, przy własnym boisku. Na własnym boisku, jeżeli uda się dzisiaj nam wygrać i awansować na te Mistrzostwa Europy, wierzymy z całego serca, że będziemy mieć ten pierwszy w historii awans na Mistrzostwa Europy. Na Mistrzostwa Świata awansowaliśmy dwukrotnie, jednak Mistrzostwa Europy 2 lata temu się nie udało nam się wyjść. Przegraliśmy wtedy z Albanią, z którą przegraliśmy przed tygodniem również, a więc ta Albania może być naszym takim katem, podwójnym katem i nie możemy do tego dopuścić. Musimy dzisiaj wygrać z Portugalią i sprawić kolejną niespodziankę, pokonując Portugalczyków, którzy przegrali w tej grupie tylko z nami. Więc jeżeli byśmy drugi raz z nimi wygrali, to na pewno byśmy byli szczęśliwi. I no, awans byśmy mieli na Mistrzostwo Europy. Skład Portugalii, skład Deco, na bramce Patricio, w obronie Pereira, po lewej stronie Diaz, po prawej Ruben Neves i w ataku Cristiano Ronaldo. Dzisiaj zabrakło Pepe, wiekowego już zawodnika, który niedługo zakończy karierę, ale bardzo skuteczny zawodnik. Skład Marka Papszuna na bramce Wojtek Szczęsny, mam nadzieję, że dzisiaj będzie miał swoje święto. W obronie Kiwior i ta trójka ofensywnych zawodników, czyli po lewej stronie Grosicki, po prawej Szymański i w ataku Lewandowski. I oby ta piątka dzisiaj była po prostu, zagrała mecz życia. Kolejny mecz życia, tak samo jak w tym meczu w Poznaniu, kiedy zagraliśmy z Portugalią, kiedy Szczęsny zagrał swój mecz tego roku, jak na razie zagrał swój najlepszy mecz właśnie z Portugalczykami i oby to powtórzył dzisiaj w Porto, na ich terenie, na trudnym terenie. Przy W tym 7,5 tysięcznym stadionie. Można powiedzieć taki stadionie Volta w Porto. Do boju Polacy, do boju, idziemy po ten awans na mistrzostwa. Stadion Dragon Stadium w Porto. 7,5 tysiąca kibiców na tej hali, która może tyle pomieścić, właśnie 7,5 tysiąca jest zapełniona. Około też 300 polskich kibiców przyjechało do Portugalii na ten mecz. Hymny zostały już rozśpiewane w tym Portugalii Polski, więc za parę sekund ten mecz się rozpocznie. Ładny stadion, stadion Smoków, stadion Dragons, na którym gra na co dzień drużyna Volta Football FC Porto. Grała też m.in. w Lidze Mistrzów. Właśnie kiedy Porto grał w Champions League, to właśnie na tym właśnie stadionie, obiekcie FC Porto cała grupa FC Porto grała właśnie na tym stadionie, na tym ładnym bardzo obiekcie. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ten szczęśliwy dla nas ten stadion, bo w Portugalii mieliśmy swoje też wielkie mecze. Potrafiliśmy w tej Portugalii też trochę nabroić i oby to się dzisiaj udało po raz kolejny. W meczu Volta Football. Drugi mecz w historii przeciwko Portugalczykom. Tym jednocześnie się rozpocznie spotkanie Albanii ze Szwecją w Tiranie. Ale jest teraz głośno, ale tutaj się będzie teraz działo. Portugalia, Polska, czas zacząć te wielkie spotkanie, o które czekaliśmy cały tydzień, cały wielki tydzień. Czekaliśmy na ten mecz, żeby obejrzeć, jak Polacy awansują na Mistrzostwo Europy, bo chcemy mieć ten awans, chcemy już to wiedzieć, chcemy awansować na Mistrzostwo Europy. Polacy do boju! Lewandowski, Szymański, pierwsza szansa w tym meczu, ale niestety obronił to Rui Patricio. Jakub Kiwior, musimy tutaj to wygrać, musimy teraz ofensywnie zagrać, możemy teraz zwracać uwagę na swoje umiejętności w porównaniu do Portugalii. Szymański, próba strzału, Jakub Kiwior, Szymański, niestety Patricio wybronił nasze posiadanie piłki, nasze strzały i Portugalia z posiadaniem piłki. Musimy teraz trochę użyć pressingu, bo to szybko zleci te 3 minuty w pierwszej połowie, ale jest Ronaldo Szczęsny, dobrze interweniuje Pereira.
Pereira, oj, teraz tutaj Szymański chciał to odebrać, ale się nie udało. Neves, Szczęsny, niebezpiecznie, dobrze słupek to obronił. Może nie Szczęsny, ale słupek też uratował w tej sytuacji i to jest ten szczęśliwy moment, na który możemy liczyć na słupki. Teraz mam nadzieję, że tego słupka nie będzie. Teraz Polska ma szansę, Polska ma szansę! A niestety słupek po raz kolejny, ale sprzedek Portugalii. Grosicki do Kiwiora. Jakub Kiwior, co zrobi zawodnik Arsenalu. Grosicki ma tutaj wybór w tej akcji. Szymański, Grosicki, teraz sklepka! Ależ teraz chciał podciąć Rui Patricio, ale to nie wyszło, ale jeszcze jesteśmy w posiadaniu piłki. Jest szansa! Strzał taki pozorny! Lewandowski odegrał do Szymańskiego. Polacy walczą o tą bramkę, która otworzy ten mecz. Niestety cały czas nieskutecznie, bo cały czas Portugalia te piłki wyłapuje i mają teraz szansę nasi rywale. Neves. Gospodarze są przy piłce. Neves, Ronaldo, Deco przy linii tutaj zagrzewa swoich podopiecznych do boju. Diaz musi tutaj asekurować Jakub Kiwior. Szczęsny. Uratował nas w tej sytuacji. Szczęsny po raz kolejny. Broni ten strzał Cristiano Ronaldo. Pięknie Wojtek. Szymański do Grosickiego. Tutaj musimy znaleźć lukę. Odpowiednią lukę, żeby tutaj dojść, wejść w te pole karne i mieć szansę na strzelenie bramki. Grosicki, szansa, gol! 1-0! Jakub Kiwior! Był tam, był tam, był tam i jest 1-0! Prowadzimy z Portugalią, brawo! Zrobił to Jakub Kiwior z tej obrony na ten atak się przedostał i zrobił to nasz obrońca, który po prostu jest jednym z lepszych obrońców jak na razie w reprezentacji Polski. To się potwierdza też w bramkach. Strzelił gola z Niemcami na wagę zwycięstwa. Teraz strzela przeciwko Portugalii. Czy to będzie ta ważna bramka, która da nam awans? Zobaczymy. Ronaldo. Bardzo dobrze teraz Grosicki asekurował Ronaldo. Jest 1-0 do przerwy i to się zakończy ta pierwsza połowa. Polska 1, Portugalia 0 do przerwy. Polska do boju, walczymy. I jesteśmy o te 3 minuty bliżej Mistrzostw Europy, jeżeli to utrzymamy, bo Albania prowadzi. A więc w przypadku remisu, którego mam nadzieję, że nie będzie, niestety nie będziemy mieć awansu, więc te prowadzenie biało-czerwonych jest bardzo ważne. Musimy teraz pójść za ciosem, musimy pójść za drugą ramką w drugiej połowie. Zapraszamy za 3 minuty do Porto na tą drugą połowę.
Mikrofon.
Dobra, to już. Nie będę na razie gadał.
Okej. Mamuś. Zapraszamy na tą drugą połowę biało-czerwoni. Są o 3 minuty bliżej awansu, jeżeli to oczywiście utrzymamy, bo teraz Portugalia atakuje niebezpiecznie, Szczęsny, dobrze! Lecimy teraz po tą kolejną akcję, która da nam dwubramkową przewagę, bezpieczną na pewno. Kiwior, Kiwior, Kiwior! Ach, niestety, szkoda tej szansy. No to byłaby bramka, która na pewno by nas bardzo mocno przybliżyła na ten mistrzostwa. Lewandowski wyłuskał piłkę Cristiano Ronaldo. Ronaldo tutaj nie opanował tego. Po prostu Lewandowski był po prostu lepszy od Ronaldo. Po prostu odebrał piłkę. No, dwóch wielkich piłkarzy, którzy teraz się spotkali w tym meczu. Na pewno Ronaldo nie jest pocieszony, że przegrał ze swoim rywalem. Dawnym rywalem, bo Lewandowski zazwyczaj się lubiał utrzeć nosa Ronaldo, ale Ronaldo jednak jest piłkarzem bardzo dobrym. Ronaldo niebezpiecznie, Ronaldo Szczęsny, dobrze! Ach, niestety! Niestety 1-1. Ach! Czemu? Czemu musieli to strzelić? W tym momencie, uwaga, Lewandowski. Musimy teraz pójść za tą drugą bramkę, bo Albania prowadzi już 4 bramkami w meczu w Tiranie. Nie jest fajnie, nie jest dobrze. Szymański musi to zrobić, Kiwior, ale to są emocje, ale stres. Kiwior, zróbcie to! Czemu tak lekko Szymański? W takiej sytuacji. No szlag by to trafił. Uwaga, Pereira. Pereira, Ronaldo, och, niestety.
CR7. Cristiano Ronaldo 2-1 dla Portugalii. Bardzo ładny gol, który daje nam bardzo mało teraz szansa na awans. Mamy tylko minutę, żeby strzelić dwie bramki i nie stracić żadnej bramki. To zadanie do zrobienia. Szymański! Szymański, czemu tak lekko po raz kolejny? Polacy teraz walczyć, wyłuskać tą piłkę. Została minutę do końca. Portugalia, kolejna akcja, Ronaldo. Z przewrotki próbował po raz kolejny Ronaldo, ale na szczęście Szczęsny jeszcze nam daje nadzieję na odrobienie strat. Walczymy, walczymy, Jakub Kiwior, Grosicki, jest szansa, Grosicki! I Lewandowski, noż niestety. Ale walczymy. Lewandowski, Grosicki, noż.
Series of his keeper, he deserves a gold medal.
Ho, ho.
30 seconds left to find an equaliser.
No to są emocje, ale stres. Coraz mniejsze szanse Polaków. Portugalia 2-1.
Surely one more.
Albania już jest prawie pewna zwycięstwa w meczu w Tiranie. My przegrywamy 2-1, 13 sekund do końca, strzał. Polscy a te są załamani. 5 sekund do końca.
3.
Już nic nie zrobimy niestety. Koniec, niestety.
Full time. Well, that brings to an end a great game.
Ajajaj.
A great crowd. And show your appreciation for the players one last time.
No gdybyś te niewykorzystane szanse przełożyć na bramki, to byśmy ten mecz wygrali i byśmy mieli awans, ale rzeczywistość jest inna i niestety nie będzie tego wielkiego święta na przełomie kwietnia i maja dla naszej reprezentacji na boiskach w Poznaniu u siebie jako współgospodarz. Nie zagramy na Mistrzostwach Europy. Niestety. Tak się tak skończyło dla nas dramatycznie. Mimo że ten mecz był w miarę dobry, jednak te delikatne umiejętności w ofensywie. Przewrotka Cristiano Ronaldo nam tę szansę przekreśliła. Nie utarliśmy nosa Portugalii. Niestety. Tak się kończą nasze marzenia o czymkolwiek. Musimy czekać rok na następne mistrzostwa.
Praktycznie to był jeden z ważniejszych turniejów, w którym mogliśmy awansować właśnie w Mistrzostwa Europy, ale nie awansowaliśmy na nie. I to jest wielka szkoda, bo ile mieliśmy szans? Bardzo dużo mieliśmy szans. Mogliśmy to zrobić już wcześniej, mogliśmy zamknąć ten temat awansu, mogliśmy zamknąć to w Sztokholmie, mogliśmy zamknąć to w Poznaniu przed tygodniem. A się kiedy skompromitowaliśmy z Albańczykami, tutaj zagraliśmy dobry mecz, ale czegoś tu zabrakło. No minimalnie przegraliśmy z Portugalią. I Albania tam wygrała. I to Albania jedzie na Mistrzostwo Europy zamiast nas. No niestety. A mieliśmy wielkie nadzieje po pierwszej połowie. No cóż, co tutaj powiedzieć. Nie jest to przyjemny wieczór. Ja się żegnam. Do usłyszenia. Cześć. No niestety, dzisiaj się nie udało. Miłego wieczoru. Jutro jest losowanie Mistrzostw Europy. Niestety bez biało-czerwonych. Ja pierdolę.